Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was ciepło i serdecznie w kolejną niedzielę sierpnia, w samym centrum wakacji. Pan Jezus dziś kontynuuje naukę z poprzedniego tygodnia o chlebie żywym. Wdał się w dość poważną polemikę z faryzeuszami na temat chleba, którym można zaspokoić człowieka tak trwale i którym jest Chrystus sam. Oni nie mogą zrozumieć, że Pan Jezus może zaspokoić, nasycić, że jest chlebem z nieba, który tylko On może dać, który tylko On może sprawić. I to jest linia sporu, który tak naprawdę przenika historię całą naszą od starożytności po współczesność, że jest Bóg, który jest dobry i który jest sam odpowiedzią na najgłębsze ludzkie rozterki i problemy. Że jest Bóg, który kocha, który stworzył ten świat z potrzeby serca i miłości, że Bóg jest tak naprawdę tym, co jest najcenniejsze. Nie te dobra, które nas otaczają, lecz Bóg. I faryzeusze nie mogą zrozumieć tej odpowiedzi, że to On, Chrystus, jest najgłębszą odpowiedzią chyba praktycznie na każdy ich problem, na każdy ból, na każdą chorobę. Czyż i dziś ten, ta linia sporu nie odbywa się właśnie, ten, ten najczulszy z nerwów współczesnego świata, nie odbywa się na linii uznania Chrystusa i przyjęcia Go jako pokarm na życie wieczne, a odrzucenie Go. Obserwujemy tę, tę linię zmagania się między złem a dobrem, akceptacją Chrystusa pod postacią chleba i wina, pod postacią ciała i krwi pańskiej, przyjęciem i karmieniem się, a odrzuceniem tego, a co za tym idzie, całego Kościoła, całej tej struktury. Dzisiaj jest to bardziej widoczne jak kiedykolwiek. Widzimy to nie tylko w trakcie największych wydarzeń, nie tylko sportowych, ale i innych. Obserwujemy to także w mikroskali w naszych rodzinach, gdzie walka pomiędzy życiem moralnym a niemoralnym, przyjęciem Boga, odrzuceniem, a decyzjami dnia codziennego, że to wszystko rozgrywa się w twoim życiu, w życiu twojej rodziny i w makroskali, w życiu całych społeczeństw.
Odpowiedź jest niezmienna od zawsze. Ja jestem chlebem żywym. Kto do mnie przychodzi, łaknął nie będzie. Ja jestem chlebem żywota wiecznego. Tak mówi Chrystus. I to jest odpowiedź dla nas. Zapraszam szczególnie w najbliższym czasie do głębszego przeżywania Komunii Świętej. Do miłego zobaczenia za tydzień.
I know gold is not enough.